I tak po raz tysiąc pięćset drugi rozpoczynam Klub pięć pięć pięć. Jestem w miejscu gdzieś pod Częstochową, w hotelu, którego nie pamiętam nazwy, <laughs> ale spotkaliśmy się tutaj jako e, współpracownicy, trenerzy naszej firmy Hexagon i już widzę, że internet jest tu trochę niestabilny. Lata tu jakieś, jak może latać tutaj, tu jest dziesięć, dziesięć stopni normalnie. Zaraz mi śpiki zaczną zamarzać. Dobra, nie żartujmy sobie z tego, bo jest już godzina piąta pięćdziesiąt sześć i trzydzieści sześć sekund. Dobra, jest transmisja. Wygląda na to, że wszystko działa, bo musiałem wyjść na zewnątrz i transmituję z telefonu. Yy, połączyłem się moim komputerem z telefonem i no i jeszcze jest jeden problem, czy wytrzyma mi bateria mojego notebooka. Ale wszystko przed nami. Zaczyna się nowy dzień. Pokaż zębom świat, uśmiechnij się. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym dniu, a jest dzisiaj właśnie kolejny dzień, czyli wtorek, trzydziesty dzień sierpnia, dwieście czterdziesty, dwieście czterdziesty dzień roku, trzydziesty piąty tydzień. Mamy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Pamięci Osób Zaginionych, Dzień Taksówkarza i Międzynarodowy Dzień Rekina Wielorybiego. Warto istnieć, napisał Tadeusz Kotarbiński. O, jakie to fajne. Warto istnieć, żeby poznać świat, kochać kogoś, hmm, być czyimś przyjacielem lub po prostu być komuś pomocny. Tadeusz, Tadeusz Kotarbiński. Warto istnieć. Warto zakochać się w życiu. Jest już jasno, <laughs> zupełnie, tylko zimno. Mój, no, pokazuje mi, że dziesięć stopni jest tutaj w tym miejscu. Mogłem się troszeczkę lepiej ubrać, ale mam jakieś sto metrów do pokoju, więc już teraz nie będę, tylko po prostu będę z tobą. Dodaj mi otuchy, to pewnie będzie mi ciepło. sto dwadzieścia trzy dni do końca roku, dwadzieścia trzy dni do końca lata i dzień, tak jak przewidywałem wczoraj, jest krótszy od najdłuższego o trzy godziny równe.
John Boyce powiedział, po partii szachów zarówno król, jak i pionek lądują w tym samym pudełku. To taka równość jest. Nigdy nie wierzyłem jakoś w równość, że wszyscy, ale generalnie tak, tak pewnie powinno być jednak mimo wszystko. No dobrze, jest piąta pięćdziesiąt osiem i prawie czterdzieści sekund. Powiem tylko, że Bartłomiej Proć wytypował wczoraj prawidłowo liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, a jest z nami od ósmego lutego, przynajmniej wtedy oznacza swoje obecności, od ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli tego roku. Dobrze, została nam minuta do rozpoczęcia siłowni umysłu. Ja się chyba, ja chyba przyspieszyłem troszeczkę, bo mi jest trochę, <laughs> ale narzekam, no ale zimno jest, naprawdę. dziesięć stopni, a ja mam tylko jeden dresik na sobie i tak troszeczkę, troszeczkę mnie zaczyna telepać. Ale będzie dobrze. To tysiąc pięćset drugi dzień klubu, coś trzeba urozmaicić. Najważniejsze, najważniejsze jest to, że transmisja jest, bo martwiłem się przez północy i znowu widać, że nie warto się martwić w ogóle na zapas, bo transmisja idzie. No, dzięki telefonowi Magdy, bo z mojego tutaj w ogóle nawet nie ma zasięgu tutaj w tym miejscu, nie można, nie da się stąd nawet. Jest tylko jedno miejsce gdzieś tam, gdzie można się gdzieś tam dodzwonić, ale tak czasami bywa. <laughs> No dobra, i tak sprzedajesz. Obiecałem, że opowiem jeszcze ciąg dalszy mojej historii, historii związanej ze sprzedażą. Wczoraj opowiadałem Ci o cudownym... Dobra, dobra, dobra. Teraz zaczynamy już intro i startujemy. Wyzywam Was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.